Cześć, w dzisiejszym odcinku pokażę Ci wszystkie filmowe funkcje w nowym iPhone'ie trzynaście Pro i trzynaście Pro Max. Większość tych rzeczy prawdopodobnie będzie też działała dla wcześniejszych modeli i jeżeli oglądasz to gdzieś w przyszłości, to możliwe, że Ci się ten materiał też przyda, nawet jeżeli masz jakiś późniejszy model. Także nie przedłużając, już wszystko pokazuję. Wchodząc w aplikację APARAT, raz przewijamy w prawo, żeby wejść w funkcję wideo. Żeby zacząć nagrywać film, wciskamy po prostu czerwony przycisk i kończymy nagrywać film, kiedy jeszcze raz go wciśniemy. Podobnie możesz zacząć filmować, wciskając przycisk głośniej. I kończysz tak samo wciskając głośniej, albo na przykład ten czerwony przycisk. Podobnie przyciskiem ciszej możesz zacząć filmować i podczas filmowania możesz również zrobić zdjęcie, wciskając tutaj po prawej w te miniaturki. Możesz podczas filmowania również przełączyć obiektywy na ultra szerokokątny, albo szeroki, albo na teleobiektyw. Żeby przestać filmować, znowu wciskasz na wyłączanie. W iPhone trzynaście Pro i trzynaście Pro Max mamy do dyspozycji trzy różne obiektywy. jeden X to jest standardowy i on ma dwadzieścia sześć milimetrów. Klikając zero pół wchodzimy w obiektyw ultra szerokokątny, czyli trzynaście milimetrów. Wciskając razy trzy wchodzimy w obiektyw tele, czyli teleobiektyw to jest siedemdziesiąt siedem milimetrów. Możesz również przełączać się między tymi obiektywami, po prostu dwoma palcami się przybliżając albo oddalając. Widzisz, że gdy przybliżysz się, to zmienia się perspektywa, a gdy oddalisz, znowu się zmienia, ponieważ aparat sam przełącza obiektywy. Możesz również zrobić zoom, wciskając po prostu tutaj i przesuwając albo w lewo, albo w prawo. Maksymalny zoom to jest dziewięciokrotny zoom. Dziewięciokrotny oznacza zoom cyfrowy, ponieważ razy trzy używa obiektywu, a wszystko ponadto jest zoomem cyfrowym, czyli tu już tracimy jakość. Żeby na jakimś niestandardowym zoomie nagrywać, wybierz ten niestandardowy zoom i przesuń palcem w dół.
Żeby wrócić do normalnych obiektywów, znowu wciśnij któryś z obiektywów. Dla lepszego kadrowania warto włączyć linię siatki. To są te dwie poziome, dwie pionowe linie. Żeby je włączyć, musisz w ustawieniach aparatu wcisnąć tutaj w kompozycji siatka. To musi być włączone. I tylko wtedy będziesz widział te linie siatki. Żeby wyostrzyć na czymś, po prostu wciskasz to na ekranie i już masz ostrość w tym punkcie. Teraz na tło, teraz na pierwszy plan. Żeby wyostrzyć i zblokować ostrość oraz ekspozycję, przyciskasz i trzymasz tutaj palcem. Widzisz, jest napisane blokada A E, A F, czyli Auto Exposure i Autofocus. Autofocus oznacza automatyczne ostrzenie, Auto Exposure oznacza automatyczna ekspozycja. Czyli teraz, nawet jeżeli będzie ciemniej lub jaśniej, to wciąż będzie utrzymana ta sama jasność. W tym momencie możesz również przyciemnić sobie obraz albo rozjaśnić. Żeby wrócić do normalnego trybu, wciskasz gdzie indziej na ekranie i znowu jesteśmy w tym standardowym trybie. U góry z lewej widzisz opcję wyłączania i włączania lampy błyskowej. Po środku widzisz czas, czyli jak długo już nagrywasz. Teraz jedna, dwie, trzy sekundy. Gdy przestaniesz, to się znowu zeruje. Po prawej masz dostępne opcje filmowe. Możesz zmienić rozdzielczość z H D na cztery K, czyli teraz masz cztery razy więcej szczegółów, albo wrócić do H D. Również możesz zmienić klatkaż z trzydziestu na sześćdziesiąt, możesz znowu zmienić na trzydzieści, a w cztery K możesz zmienić na sześćdziesiąt i na dwadzieścia cztery, czyli filmowo, i znowu na trzydzieści. Jeżeli wejdziesz w opcję aparatu, możesz tutaj w formatach włączyć nagrywanie wideo w formacie Apple ProRes. To jest nagrywanie w dużej rozdzielczości bitowej, a dokładniej to w dziesięciu bitach. To pozwala nagrywać wyższej jakości filmy, które dają się też dobrze obrabiać w programach edycyjnych. Ale uwaga, ponieważ jedna minuta nagrania może ważyć nawet sześć gigabajtów. Dlatego warto to mieć włączone tylko wtedy, kiedy naprawdę nam zależy na tym, żeby mieć najwyższej jakości obraz, a nie bezmyślnie, ponieważ wtedy sobie szybko zawalimy kartę pamięci. I teraz wchodząc jeszcze raz w tryb wideo, widzisz, że tu się pojawił tryb ProRes. Teraz jest wyłączony. Domyślnie on jest wyłączony, należy tutaj jeszcze raz kliknąć, żeby go włączyć. I w tym momencie pojawia się też taka sugestia, że maksymalny czas nagrywania to jest dziewięćdziesiąt pięć minut. Ten iPhone ma dwieście pięćdziesiąt sześć megabajtów pamięci i widzisz, że tylko dziewięćdziesiąt minut około można nagrywać, a on jest jeszcze w miarę pusty, dlatego widzisz, jak szybko będzie zawalona cała pamięć, jeżeli będziesz nagrywał w tej jakości film. A to jest tylko w H D.
Gdy wejdziemy w cztery K, to widzisz, że maksymalny czas nagrywania to jest dwadzieścia siedem minut. Dlatego bardzo, bardzo szybko zawalisz sobie kartę pamięci, nagrywając w formacie ProRes, ale wtedy masz w najlepszej możliwej jakości film. I wtedy naprawdę to już robi wrażenie. Przesuwając jeszcze raz w prawo, wejdziemy w tryb filmowy. W tym trybie iPhone będzie mądrze wyostrzał na twarzach, przede wszystkim nie gubiąc ostrości. To pozwala uzyskać naprawdę filmowo wyglądające kadry. I ten tryb też cyfrowo przetwarza obraz, analizuje, co jest bliżej, co jest dalej, używając swoich kilka obiektywów i w ten sposób też rozmywa tło. Widzisz w tym momencie, że tło jest rozmyte, a tu to, co jest ostre, jest faktycznie wyostrzone. I w tym momencie, włączając blokadę śledzenia autofokus, gdy przesunę obiekt, ostrość wciąż będzie na tym obiekcie. Działa to najlepiej, kiedy już filmujemy. W ten sposób iPhone emuluje działanie kamer filmowych, gdzie większe obiektywy, które mają po prostu inną fizykę światła, naturalnie rozmywają tak tło. Tutaj iPhone robi to cyfrowo, czyli podczas wyświetlania obrazu na ekranie cyfrowo przetwarza już ten obraz tak, żeby tło było rozmyte. Ale jest to robione cyfrowo, dlatego nawet po nakręceniu filmu możesz rozmycie tła wciąż przestawić. W trybie filmowym mamy też taką opcję, która się ukrywa pod F. F w świecie filmu i fotografii oznacza przysłonę. Im bardziej jest zamknięta, tym mniejsza głębia ostrości, czyli tym bardziej wyraźne to, co jest w tle. Im jest bardziej otwarta, czyli im mniejsza liczba, tym bardziej rozmyte jest tło. W tym momencie również możemy zamknąć tę opcję i jeszcze podbić albo przyciemnić ekspozycję. Mamy tutaj te różne funkcje. Jeszcze raz możemy włączyć albo wyłączyć lampę błyskową. Tryb filmowy działa tylko w dwóch obiektywach. W teleobiektywie i w zwykłym obiektywie. Jak widzisz, nie ma tutaj opcji wejścia w ultra szerokokątny obiektyw. Przesuwając jeszcze raz w prawo, wejdziesz w tryb zwolnionego tempa. Ten tryb nagrywa film w stu dwudziestu albo nawet w dwustu czterdziestu klatkach, ale tylko w formacie H D. Klikając tutaj możesz przełączyć się na sto dwadzieścia albo znowu na dwieście czterdzieści klatek. Nagrywając coś w tym trybie, iPhone automatycznie zwolni środkowy zakres takiego filmu. Ale w programie edycyjnym będziesz mógł to wciąż edytować po swojemu, tak jak Ci się podoba. Przesuwając jeszcze jeden raz w prawo, wchodzisz w tryb filmu poklatkowego. Do tego trybu warto mieć aparat na statywie, tak jak ja teraz, ponieważ wykonujemy krótki film z czegoś, co trwa bardzo długo. Dlatego jak tu zacznę nagrywać i zacznie się coś dziać, to mimo tego, że ja to przesuwam przez pięć sekund, to ten film będzie trwał tylko sekundę. I dlatego jeżeli nagrasz na przykład zachód słońca, który trwa pół godziny, to taki film na iPhone'ie będzie zajmował tylko około jedną minutę. Czyli to jest tak zwany timelapse. W ten sposób możesz nagrać na przykład przesuwające się po niebie chmury, albo jak przed chwilą wspomniałem, cały zachód słońca. Klikając tutaj na ten trójkącik, możesz wejść jeszcze w tryb dopasowania ekspozycji, czyli jasności. Widzisz, że przesuwając to w prawo, zmniejszamy jasność, a przesuwając to w lewo, zwiększamy jasność. Czyli jeżeli na przykład chcesz nagrać w ten sposób zachód słońca, to teraz jest jaśniej niż będzie za piętnaście minut. Dlatego warto teraz rozjaśnić, żeby gdy za piętnaście minut będzie już ciemniej, iPhone sam z siebie kompensował tą ekspozycję, czyli ustawił jasność tak, jak będzie za chwilę. W ten sposób cały film będzie odpowiednio jasny. W trybie filmu poklatkowego również możesz korzystać ze wszystkich trzech obiektywów. I tyle. Także jak widzisz, tyle tych funkcji nie ma, jest bardzo łatwo je opanować. Cała sztuka polega na tym, żeby z nich korzystać i wtedy zacząć korzystać z nich z głową. Dlatego ja Ciebie gorąco zachęcam do tego, żeby wyjść w świat i zacząć używać tych funkcji, bo jak widzisz, mają one bardzo szerokie możliwości i dzięki tym funkcjom zaczniesz robić naprawdę bardzo ciekawe ujęcia. Także tyle na dzisiaj. Daj znać, czy się podobało. Jeżeli się podobało, to pamiętaj obejrzeć kolejny odcinek, a żeby go nie pominąć, to pamiętaj kliknąć subskrypcję i dać łapkę w górę. To pomaga też algorytmowi wyświetlać ten film większej ilości osób, które potencjalnie tym mogą być zainteresowane. Dzięki wielkie za oglądanie. Mam nadzieję, że widzimy się niedługo. Trzymaj się. Cześć!